Jesteśmy na mojej wystawie w Kolonii Artystycznej w Zalesiu Dolnym koło Piaseczna. To jest wystawa Podróże dziecięcej wyobraźni, który to pomysł przyszedł mi razem z macierzyństwem, kiedy moje dziecko było małe, rysowało niesamowite kreski, stawiało na papierze. One mnie zainspirowały i oczarowały i po wielu latach wróciłam do projektu, ponieważ jest to szeroki temat. Okazało się, że w tej chwili podróże po, po świecie, które sama wykonywałam i miejsca, które spotkałam i ludzie, których tam spotykałam, a więc również dzieci, też rysują, rysują różnie, pokazują bardzo ciekawe e, takie jak gdyby nastroje w zależności od miejsca, z którego pochodzą, w zależności od kultury, z której się wywodzą, co próbuję przekazać w tej wystawie. Tu są rysunki utkane na bazie rysunków dzieci z rozmaitych miejsc na świecie i one właśnie są i spójne, i różne. I to jest głęboki, ciekawy, psychologiczny chyba temat. Mam nadzieję, że się spodoba. Mam nadzieję, że odczytacie Państwo w tym wiele informacji, które e, dadzą odetchnienie od takich codziennych problemów, jakie dzisiaj są w całym świecie. I jest to taka nić również nas wszystkich, ponieważ wszyscy byliśmy dziećmi, jesteśmy wewnętrznymi dziećmi i e, możemy tam zrozumieć, na czym to nasze życie polega. Mam nadzieję, że zaintryguje Państwa. Zapraszam do obejrzenia.